Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z For Life'a na moim kanale. Moi drodzy, ostatnio był odcinek, na którym robiliśmy spore zakupy. Dzisiaj też mamy głównie zakupy, że tych zarobków nie będzie za dużo, nie będzie ich widocznych, ale autka są naprawdę dowalone. I chyba ostatnio to wam zapowiadałem, że będą w tym odcinku duże sumy, ale jednak się przeciągnie trochę i do następnego będziecie musieli poczekać, bo tam faktycznie już jakaś kasa prawdziwa będzie. Dobra, z takich zapowiedzi co jeszcze? Dzisiaj zobaczycie rozdanie saberki, a nie będziemy losować na razie kolejnego autka. Na następny odcinek sobie to zostawimy. Jeszcze przypominam, łapka, sub, Instagram, Discord, linki w opisie i dłużej nie przedłużam. Życzę wam miłego oglądania. No i dobra, jesteśmy na chacie wieczorem. Lecimy sobie na giełdę wystawić tą elkę. Musimy sprzedać towarzystwo, żeby mieć gotówę. Musimy sprzedać limkę, musimy sprzedać Nagoję. Trochę tych furek jest. Ale tak to różowa lampka z niebieską, no pięknie się prezentuje. Jedziemy. sześćset trzydzieści będę ją stawiał. sześć, trzy, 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 trzy. Git. Kurna, blista jeden szóstka na wydechu, na feli. Ziomek chce dwadzieścia, ja proponuję siedemnaście. Tu co, dwa waltony, jeden sześć, jeden cztery, dwa klocki, jeden dwa, ile dajesz? No dwadzieścia dla widza za tą blistę. No osiemnaście dla widza. Dobra, to tak, dwa waltony, no to po kaflu, jeden cztery, dwa klocki, jeden dwa cztery kazala. dziewiętnaście pięćset w krakowskim, dziewiętnaście. Dobra, weźmiemy tą blistę. dziewiętnaście pięćset, ma wydech, ma felgę, no to z samego demontu już będzie z piątka, także tak jakbyśmy czystą blistę czternaście kupili, czternaście i pół. Luz, luz, urząd S F za pięć minut kurierkę kończy, git, git. Pytam, jest nasza blista, ma wydech, ma felgę, cztery, dwa, sześć, osiem, dwa. Git. Idziemy do środka. dwadzieścia kafli, jeden szóstka, felga, wydech. Damy już tu dwie dychy. Pyk, gotowa, dwadzieścia, raz, dwa, trzy. Dzięki mordzia, pozdro. Dobra, tunerzy. Jest tu W S F jakiś? Kurwa, no. Nie ma tunerów. Nie rozbij. No karamba. To do Przecho i na Whitewood polecimy. Zdemontować z tego cudeńka wszystko. No to tak, jeśli tuner stąd nie uciekł, to demontujemy sobie z blisty i wydech, i felgę. Please bądź tu ziomek. No jest. Witam. Ile tu mamy? sześć kafli, git. Odpalamy i lecimy giełda. Stawiam trzydzieści trzy tą blistę. trzydzieści nego stoi klowerek. Musiałem zapytać tu kolegi. Za ile żeś to wziął? No, na pewno mu powiem. Wiemy tylko tyle. Stalek został sprzedany trzydzieści dwa pięćset. pięć fur zostało zakupionych, w tym ten klower za czterdzieści siedem bodajże. Także ponad piętnaście musimy sprzedać klowera, żeby był zysk. I oczywiście trzy fury zostają, żeby był zysk na czysto. Jak ty to za piętnaście kupiłeś pewnie? No za piętnaście ponad muszę sprzedać, także coś w tym jest. <laughs> X D. I jeszcze trzy fury zostają. Gdzie ten Clover? Gdzieś tam z tyłu siedzi, prawda? Idziemy obczaić. To dwadzieścia i mogę już go brać. Za mało.
dwadzieścia za mało, chociaż już by było pięć zysku. No tam panie stoisz, to zaraz pogadamy. dwa osiem day i bier. Kurna, łapeczki pod każdym odcinkiem, widz dwa lata już jest. Co mnie to interesuje? Pieniądze mnie zaślepiają. Paliłem Lexusa, kurwa, to dobry argument. Oj, oj, oj. Dobra, to dwa pięć za te pochwały. dwadzieścia trzy kafle. Dobra, niech bierze. Tu i tak osiem nam wpada, jeszcze mamy trzy fury na sprzedaż, tylko że nie pamiętam jakie. Tam chyba Klocek Streamline był, może Manana, może Willard. I może zgadłem akurat te trzy fury, jak nie, to mnie poprawcie. Sprzedaż pojazdu. Lover. Jakie to I D było? Jest. dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dzięki mordzia, pozdro. dwadzieścia trzy kafle. Clover sprzedany. Pan zadowolony. osiem koła do przodu, git. A tamte trzy fury niech się kiszą w przecho, nie chce mi się ich wystawiać X D. Kupimy sobie od kolegi Intrudera N sześć. I tak, Intruder N sześć, dwanaście koła za to cudeńko. Dziena mordzia, pozdro. Wow, ale kaski sobie wydajemy, ja pitole, gdzie moja brawura? Tu, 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 tu. Tu jest moja brawura. Daj minutę, dobra. Czekamy sobie na ziomka, podjedziemy sobie na urząd S F, bo kupimy od niego nebulę na lampie i E T. Lampa złocista, nebula N sześć. Jadeł. Ile będziemy ją stawiać? Transporter, lampa, nebula to jest trzydzieści, czterdzieści pięć plus osiemdziesiąt, sto dwadzieścia pięć. Tyle ją wystaje na giełdzie, albo nawet za sto czterdzieści, żeby było z czegoś zbijać, bo jakieś tam pierdoły ma, jak licznik jeszcze. Właśnie, sto czterdzieści się na giełdzie ją wystawi. A ja mam zajebistą brawurkę, nie? siedem, pięć, raz, dwa, trzy. Nebula N sześć. Dzięki mordzia, pozdro! Ciekawe gdzie ona jest. Sobie ją od razu weźmiemy, wystawimy na giełdzie, tak jak mówiłem, sto czterdzieści. Jest tu sporo tych moich furek i ciężko ją wyczaić, moi drodzy. Ale tu coś jest po tej stronie i ja nie pamiętam, żebym coś tutaj dawał. Właśnie, jest jakaś cebula. Jest wszystko z niej podemontowane. Ma taksówę i ma lampkę, elegancko. Dobra, to sto czterdzieści ją wystawiamy. Cebulka, <laughs> ale fajna ryka. Mamy już ofertę, moi drodzy, za, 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 za Lexusa. Dostajemy Elegy jeden sześć na A P jeden i trzy i dziesięć koła dopy. Ja zapytałem o pięćdziesiąt koła dopy. Nie no, tyle to nie. A ile, panie? Pasuje coś wyciągnąć tych pieniędzy, prawda? Ta nagojka po podliczeniu około czterystu dwudziestu, jak my liczyli trzydziestu, ale to Elegy to i tak już fajna oferta. W salonie takie dwieście dziewięćdziesiąt, z upów mamy sześć dych. Elegy pójdzie za no, dwieście sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, tak by myśmy dostali trzysta trzydzieści plus, plus sto dziesięć dopy. No zobaczymy, zobaczymy. No, pasuje, żeby tam ziomek z dwadzieścia pięć dołożył. Git. Urząd L V. No to jedziemy, towarzystwo. Wymieniamy nagojkę za Elegy jeden sześć, A P jeden, A P trzy, jakiś tam tuning, wydechy, spoilery. Bez spoilerów, tylko chyba felgi.
I, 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 i licznik. Plus dziesięć koła dopy. Za Nagojkę naszą. Kurna, co tu się dzieje? Halo. Panie. Ue! Co tu się tak pali? Ja pitole. Dwóch chłopaków na taki pożar tylko? Nieźle. Dobra, widzę, że nie ma miejsc. Ile byś szedł z ceny Elegy jeden osiem? O kurde. Jest zainteresowanie Elką na różowej lampce. Dobra. Akceptujemy i dodajemy pojazd Nagojka. O Jezu. Gdzie to jest? Jest, Nagoya. Nagoya dwa zero, dziesięć koła i Elegy jeden sześć. Dzięki mordzia, pozdro. Nagojka sprzedana, gitara dokładniej wymieniona. A co z tamtą Elką? Zaraz podliczymy sobie zysk mniej więcej. Elegy pójdzie za jakieś... No wystawimy Elegy za cztery stówy, żeby naciągać jak najbardziej X D, ale pójdzie tak realnie, może mniej niż cztery stówy, z trzysta osiemdziesiąt, no pójdzie tak realnie za trzysta pięćdziesiąt, plus ta dopa to mamy trzysta sześćdziesiąt, a Nagoję za dwieście sześćdziesiąt my kupili, także myślę, że ze sto koła zysku będzie. Dobra, szybka podmianka i śmigamy na giełdę. Ma to licznik, panie, ma te dwa apy, no to dwa apy sześćdziesiąt siedem i pół, plus felgi dajmy już siedemdziesiąt, plus wydech, a w zaokrągleniu siedem pięć, plus licznik osiemdziesiąt. No to możemy osiem dych do L-ki czystej dać, czyli trzysta osiemdziesiąt, tak jak mówiłem, na giełdzie możemy ją stawiać. Ciszej, halo, kurna, co tam się dzieje? Dobra, idziemy do biura. Towarzystwo, kupimy sobie dwa bobcaty po siedem, po siedem kafli od sztuki, tak? Po siedem. Witam. Kurna, pieniądze trzeba zacząć zarabiać, bo jestem spłukany. Pełno tych fur mi stoi na giełdzie, jest po urodzinach i ciężko to schodzi. I mamy jeden bobcat, jeden szóstka, siódema. I drugi bobcat, jeden szóstka, siódema. Dzięki mordzia, pozdro. O Jezu, jesteśmy towarzystwo, płacimy sobie pierwsze co domek. Ile tego? Halo, trzynaście, czternaście, piętnaście. Trochę mnie tu nie było. piętnaście dni opłacone, bierzemy sobie saberkę, jedziemy na urząd i przekażemy ją naszemu ziomkowi. Kurna, cudowny ona ma kolorek. Teraz w jasnym świetle pięknie wygląda. No się zmienił, akurat gdy ją pochwaliłem. O, z powrotem wróć. Właśnie o to chodzi, o ten odcień. Do tej felgi, ten odcień, ta pustynia tutaj. Kurwa, klasa się prezentuje, patrzcie to. Witam pana serdecznie. No to tak, oferta wysłana. Rundę w C S dwa gram, o proszę. Damy radę to ogarnąć. sześć pięć siedem siedem, saberka, pojazd dodany. Dawaj jeden pyliny. I dzięki mordzia, pozdro. Masz ją tu panie, gratuluję. I zachęcam do brania udziału w konkursach, towarzystwo.